Hard. Wanna be a first and wanna be a last. Wanna be a ranger, rise from the dust. I will be a shoulder, I will be a friend. I will be the one who'll love you till the end.
No to witamy. Następny filmik znowu z Ziemowitem, bo Ziemowit ma w tym temacie, o którym dzisiaj będzie mowa, bardzo dużo do powiedzenia.
Cześć.
Ja stwierdziłem, że będziemy nagrywać krótkie filmy celowane w to, o co nas pytacie.
Coś tam powiem, zaraz dużo.
<laughs> Zaraz dużo. Chciałbym, żeby formuła... Ładnie pachnie, nie? Pod lasem.
No, trochę syfu jestem, śmieci leżą, ale...
Chciałbym, żeby nasza formuła teraz nagrywania filmów była czymś takim, że trafiamy bezpośrednio w temat, nie rozwodzimy się dookoła, a dzisiejszym tematem jest, czy po głodówce występuje efekt jojo. Ja na swoim przykładzie pokażę Wam na zdjęciach. Robiłem swoje podsumowanie, które niektórzy mieli okazję zobaczyć i tam efektu jojo nie było. Ja musiałem się strasznie napracować na to, żeby pewne kilogramy tam, gdzie chciałem, czyli typowo masa mięśniowa wróciła. Natomiast nie było absolutnie efektu jojo, tutaj nic z tych rzeczy. Ziemo, ty masz swój specyficzny przypadek, prawda?
Tak, no u mnie jest tak, że ja po zakończeniu głodówki, po wyjściu postanowiłem robić masę. Jakkolwiek by to zabawnie nie brzmiało, to ja tak postanowiłem. W każdym bądź razie zacząłem jeść bardzo dużo w ostatnim czasie. Jem ponad 3,5 tysiąca kalorii na dobę. Nie mam gdzie tego zmieścić. Porozciągałem sobie żołądek, wszystko. Ale powiem wam, że bardzo ciężko było mi w ogóle przybrać na wadze na początku, dlatego zacząłem, jak jadłem w granicach 3000 kalorii, co jest dużo i tak dla mnie, w ogóle nie zyskiwałem na wadze. Wręcz jak zwiększyłem treningi, to spodnie mi spadały z tyłka i tyle. Także no, ja jestem dobrym też przykładem, tym bardziej, że ja jestem dość taki misiu rysiu, że nie ma w zasadzie efektu jojo, jeżeli prawidłowo się przeprowadzi wyjście. My żeśmy dbali o to, żeby to wyjście było zrobione jak najlepiej, no.
Myślę, że to jest za sprawą wyjścia, dobrze przeprowadzonego wyjścia.
I ciężko było przybrać na wadze. W zasadzie ja szczuplałem cały czas. Ja w momencie, kiedy ja już osiągnąłem takie, wypełniłem się cały tymi wszystkimi historiami, które wiadomo, że podnoszą wagę, ale nie są twoją własną wagą, tylko to, co tam nosimy w sobie, jedzenie i to tamto.
Mhm.
I tego to tamto dużo w zasadzie. <laughs> Także głównie to tamto, ale w każdym razie pomijając to, to mi trzymało tą wagę cały czas. Ja w zasadzie
Tak, czyli ty miałeś po prostu taką sytuację, że chciałeś przybrać na masie, ale na tej dobrej masie i nie szło zrobić, nie szło ruszyć w ogóle masy.
krótko powiem, bo już 2 minuty gadamy, miało być bardzo krótko, powiem tylko tyle. Trzymałem 88 mniej więcej kilogramów cały czas. Moja najniższa waga z pustymi bebechami było 81. Ja bardzo szybko wróciłem do tych 85, 7 i 88 i tak szło. Krecha, krecha, krecha. I nawet jak zacząłem katować się, jeść więcej, nie chciało iść w górę. No teraz ruszyło. Teraz już ważę ponad 90 kilo, no ale żrę jak świnia to.
Od zakończenia głodówki minęło już ponad 100 dni, no, od zakończenia głodu, bo jeszcze mieliśmy później okres wyjścia.
Tak.
Jest około 110, 100 iluś dni. Słuchajcie, 14 maja ja zakończyłem swoją głodówkę. Tak więc 14, czyli jutro, września, będzie dokładnie 4 miesiące.
Mhm.
Ja jakoś tam liczyłem sobie...
Rocznica. Trzeba będzie coś wypić.
Nie, pod innym kątem to robiłem, bo chciałem wam pokazać. Widzieliście po moim wcześniejszym podsumowaniu, jak się zmieniało ciało, więc ja dorzucam wam właśnie kolejne zdjęcie, wykonane dopiero co i macie okazję zobaczyć, czy efekt jojo jest, czy tego efektu jojo nie ma.
Będzie Radka ciało.
<laughs> <laughs> Ja mam podobną sytuację jak Ziemo. Ja chciałbym łapać parę kilogramów, oczywiście nie tych, których nikt by nie chciał łapać. Jest mi potwornie trudno.
Tak, mięsa.
Ćwiczę nad tym, łapię. Udało mi się w ciągu od zakończenia głodówki, czyli po 42 dniu od zakończenia głodówki do dzisiaj, czyli przez kolejne ponad 60 dni, złapać zaledwie 2 kilogramy. Oczywiście tam, gdzie chciałem. Natomiast to było kupione trudną pracą.
Włosy masz dłuższe, to też trzeba policzyć, bo to pół kilo na włosy.
Może odrobinę. Odpowiadając bezpośrednio na pytanie, czy po głodówce jest efekt jojo? Nie, absolutnie. Po dobrze przeprowadzonej głodówce i wyjściu nie powinno i nie ma prawa być efektu jojo.
Po prawidłowo przeprowadzonej nie.
Ja dzisiaj jeszcze będę nagrywał film odnośnie spotkania z Kasią i ona ma...
Jeszcze jedna ważna rzecz. Jeszcze jedna ważna rzecz, która jest istotna.
Proszę.
Ja uważam, że to może być ważna rzecz. Po prostu my po wyjściu z głodówki nie wróciliśmy, czy myśmy nawet przed głodówką tak nie jedli, ale nie jedliśmy śmieci. To znaczy, to nie jest tak, że przeszliśmy na dietę fast food na przykład po głodówce, bo to jest coś, od czego każdą zdrową osobę, jak się będzie ją futrować różnymi rzeczami takimi, które zawierają dużo tłuszczy, soli i tak dalej, węglowodany proste, jeszcze to wszystko zmiksowane i w dużych ilościach, to myślę, że z najszczuplejszego się zrobi tłustą świnię.
Tak. Mhm.
Także nie mylmy pojęć, to nie jest wtedy efekt jojo, tylko to jest po prostu efekt tłustego i niezdrowego żarcia, a nie efekt jojo.
Czy tak, to ja mówiłem, nie ma wrócenia do złych nawyków.
Tak.
Natomiast to, co ważne w tym wszystkim, dlaczego nie ma jeszcze efektu jojo? Bo utrzymanie nawyków żywieniowych po głodówce i dobrze przeprowadzonym wyjściu jest zupełnie banalną i niczym jest proste.
Proste, no. Tak w zasadzie się chce.
To jest, się chce, a mięso, co niektórym, tak jak z nimi rozmawiam czy piszę, po prostu nie pasuje. Nie pasuje im tłuste jedzenie, a nawet kiedy się na nie skuszą, to są jakoś rozczarowani tym, że wydawało im się, że powinno lepiej smakować, że lepsze walory smakowe. Nie ma.
Chyba że chcesz mieć mięso, to wtedy jedz mięso.
Pieprzamy zieleninę.
<laughs>
<laughs> No to nie, to nie ten cykl programu.
Tak, no.
<laughs> No to dzięki, jest 5 minut, kończymy. Na razie, do zobaczenia, siema.
Tak, trzymajcie się. Strzałeczka, cześć.
Od głodówki minęły 4 miesiące, w zasadzie bez jednego dnia. I teraz zobaczmy, jak się zmieniła waga po kolejnych 4 miesiącach od zakończenia. 74,9. No to, kochani, słuchajcie, z 80 startowałem, spadłem do 65,1, 4, 74,9, czyli w zasadzie 10 kg się cofnęło, ale 5 kg tłuszczu nadal nie ma. <clears throat> Przy okazji zaprezentuję Wam też na zdjęciach, jak się zmienił wygląd, bo ja walczyłem mocno o to, żeby tej wagi jak najwięcej wróciło. Myślę, że śmiało mógłbym zostać na wadze 72 bez żadnego upierdliwego starania się o to. To ja tylko chciałem, żeby było z powrotem więcej tych kilogramów i tam, gdzie chciałem. Natomiast zobaczycie, że jako tako waga po głodówce nie wraca. No i to jest chyba najważniejsza informacja, że po 4 miesiącach można śmiało nie złapać tego tłuszczu, który się miało przed. No to chyba tyle.
I've been hurt enough not to give my trust. You've been good.